Woda została wczoraj zlecona do badania. Dzisiaj mam już telefoniczne wyniki tej wody. Jest to woda trzeciej klasy czystości wód powierzchniowych. To są wody, które można do, jako źródło zaopatrzenia wody do zakładów przemysłowych może być stosowane, bądź ewentualnie celów nawadnienia terenów zielonych. Może być nawet do spożywczych, tylko po przetworzeniu. No, San ma chyba trzecią klasę czystości, drugą, trzecią klasę czystości w niektórych miejscach.
A co z, mhm. A co z tymi martwymi ptakami?
Martwe ptaki. Trudno powiedzieć, z jakiego powodu zostały martwe. Nie, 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 zostały, nie dawaliśmy specjalnie do jakiejś prokuratury analizy jakiejś, no nie wiadomo ko- czego. Tylko po prostu zostały zabrane.
Niżej tego potoku jest ujęcie wody pitnej.
Tak.
Czy ta woda, która płynie tym potokiem, nie zagraża bezpieczeństwu ludzi?
Nie.
Skąd ta pewność?
No, zbadaliśmy wody w potoku, tam co właśnie wody wypływają i to jest trzecia klasa czystości wody powierzchniowej, a więc nie stwarza zagrożenia.
Mhm.
Są to zwykłe e, zanieczyszczenia, to jest, e, w tym miejscu jest wylot kanalizacji deszczowej z ulicy Powiatowej i e, są to zanieczyszczenia z drogi. Będziemy badać, czy to są ścieki bytowe, czy e, no, przemysłowe z ulicy.
Mhm.
No, dzisiaj się okazało, że one, jest to woda jakby trzeciej klasy czystości, to, to znaczy to są zwykłe zanieczyszczenia takie powierzchniowe.
Czyli ludzie są bezpieczni, nie mają czego obawiać.
Nie ma się czego obawiać. Zagrożenia żadnego nie ma. Niemniej jednak miasto podejmie czynności sprawdzające, czy czasem nie ma jakichś wycieków do kanalizacji burzowej ścieków bytowych w drodze. Przy czym będziemy to rozmawiać z powiatem w tej materii, bo to jest, droga jest powiatowa i powiat się powinien zająć swoją kanalizacją burzową.
Mhm.